Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Życia Detailera. Słuchajcie, mamy bardzo ważne informacje. Pierwsza z nich to jest tak, staramy się w tym materiale 24, czyli Życia Detailera 24, zmieścić materiał z tego tygodnia i skończyć go w tym tygodniu. Wrzucić go chyba w piątek, ponieważ powiedziałem, że będziemy urozmaicać te odcinki. Więc będziemy się wybierać na tor w Jastrzębiu w sobotę i tam będzie grubo, ponieważ bierzemy Kolasa RX-8, zrobimy z tego materiał vlogowy i będziemy ją upalać. Znaczy Kolas będzie ją upalał, bo ja tam jadę tylko nagrywać. Ten samochód dysponuje mocą około 700 koni, więc tam guma leci za gumą. Myślę, że będzie to bardzo ciekawe i w taki sposób będziemy chcieli urozmaicać nasze kanały detailingowe. W tym tygodniu mamy 3 powłoki elastomerowe i klejenie jednego całego samochoda.
Może być i samochoda.
Będzie to Arteon R, a tutaj 3 elastomery na Kia Sportage. Za mną Alfa, którą właśnie skończyliśmy, która była też w zeszłym tygodniu, i nowa Toyota RAV4. Więc to będziemy chcieli uściślić w tym tygodniu i wypuścić dla Was materiał po prostu z tygodnia krótszy, więc postaramy się to wykonać. I teraz tak, w momencie, kiedy będzie klejenie Arteona, bo przygotowanie auta też jest bardzo istotne i to też zajmuje trochę czasu. Może nam to zająć 2 dni, może dzień, zobaczymy. My podchodzimy do tego jak inżynierowie silnika GTR-a, czyli każda osoba jest odpowiedzialna za jeden podstawowy element całej układanki. Więc nam to zajmuje więcej czasu, natomiast uważam, że robimy to dobrze, bardzo dobrze, perfekcyjnie.
O.
I teraz tak, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie folii, bo będę starał się kadrować te filmy tak jak robiliśmy BMW, czyli tą lampę i ten środek. Jeżeli macie jakieś pytania co do folii, napiszcie w komentarzu, bo ten materiał sklejenia będzie też w kolejnym odcinku, bo nie wyrobimy się w tydzień czasu. Zadajcie pytania w komentarzach, jeżeli nie, to nie, ale jak zadacie, to postaram się ustosunkować film też do Was, żebyśmy po prostu jakby współdziałali. Jak macie ciekawe pytania, które Was nurtują, to ja na te pytania Wam odpowiem i wtedy gdzieś tam będziemy budować tą społeczność, bo tego chcemy. Także przechodzimy do dzisiejszego materiału. Maciuś już zabiera się za opowiadanie Wam na temat tej Alfy.
A tutaj Alfa wspomniana przez Piotra. Jaka to Alfa? Alfa Stelvio wersja Veloce.
Już opowiadam, co zostało na niej zrobione, a mianowicie, tak jak zawsze to mówię, dwuetapowa korekta lakieru, zabezpieczenie powłoką elastomerową, przyciemnienie lamp przód, tył. Co bardzo fajna rzecz i na co chciałbym tutaj duży nakład Wam pokazać, jeśli chodzi o folię. Często przyciemnialiśmy reflektory folią przyciemniającą z Flexi Shield. Z czego tam jeszcze, Piotrze, było?
Stek.
Ze steka i one miały takie odcienie, czyli stek bardziej taki fioletowy, Flexi Shield miało taki pod brąz wchodzony, taki w sepie, coś w tym stylu. Ale z Perfect Shield jest tutaj o tyle fajny produkt, jeśli chodzi o folię przyciemniającą, że możecie spojrzeć, że ona jest taka przyciemniona, jest ciemniejsza, ale jest taka krystaliczna. Nie ma tych odcieni takich. Wiadomo, jeśli chodzi o tył, reflektory, no to one będą ciemniejsze ze względu na to, że barwa jest ich czerwona i one też są delikatnie tam już przyciemnione. Jeśli chodzi o resztę prac na tym samochodzie, no to tak jak wspomniałem, z tą powłoką elastomerową i tak dalej, to wszystko jakby było zrobione. Oczywiście zaopiekowaliśmy się też środkiem w tym samochodzie, czyli czyszczenie plastików, impregnacja plastików, czyszczenie skór, impregnacja skór. I na tym nasza praca na tym samochodzie się skończyła. Wiadomo, jeszcze dressingi, jeśli chodzi o opony, czyszczenie szyb, no to chyba o tym nie trzeba wspominać, bo jeżeli wydajemy jakiś samochód, który mamy tutaj takie pełne usługi, no to normalną rzeczą jest, że takie rzeczy też robimy. A teraz jeszcze szybkie ogrywki, abyście mogli ocenić naszą pracę nad tym samochodem, więc
Hey, hey, back in that bag again. Don't bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook, no, I ain't adding them. Positions I had her in. Hit from the back, that pussy was splattering. Calling her friend, tell her pull up. Word, let's make it a gathering. They loving the swagger, yeah.
I said, baby, nah, I'm addict now, but she loving the splash again. I just be cashing in her buns.
Słuchajcie, jest mi niezmiernie miło, naprawdę, nie spodziewaliśmy się czegoś takiego. Jedna osoba na naszym kanale YouTube'owym zaczęła z nami konwersację. Konwersację na temat produktów do mycia szyb, bo wrzucaliśmy, jak my myjemy szyby. Łukasz, serdecznie Cię pozdrawiamy, wrzucił nam produkty, 7 produktów, które on używa, bo my pokazywaliśmy, co my używamy i oczywiście mówiłem też Wam, że jeżeli Wy macie jakiegoś tipa, dajcie nam, my mamy tipa, damy Wam. Dlatego chcemy budować tą społeczność, naprawdę fajną społeczność detailingową. I teraz tak, dostaliśmy paczkę świeżo, właśnie kurier przyjechał, Maciek zdziwiony, bo czekał na coś innego, przyjechała nam paczka, mówimy, kurczę, co to jest? I Łukasz sprezentował nam jeden z tych preparatów, które wymienił w komentarzach.
Łukasz, jest nam niezmiernie miło, że poświęciłeś swój czas, zamówiłeś nam preparat, chcesz się z nami podzielić Twoją wiedzą, Twoimi produktami. Bardzo Ci dziękujemy. My oczywiście się odwdzięczyliśmy, natomiast to jest jeszcze kwestia tego, że nie robimy to po to, żeby wiesz, jeden dać, drugi odebrać czy coś, tylko po prostu my chcemy się też również odwdzięczyć, więc Ty masz przejazd Ferrari na torze w Motoparku w Krakowie. Wszystko jest ustalone. Natomiast jeszcze raz, jeszcze dostaliśmy fiberkę małą oczywiście. Jeszcze raz bardzo dziękujemy. Jest nam naprawdę bardzo miło, ponieważ takie rzeczy trzeba doceniać. My będziemy doceniać i taką społeczność chcemy budować. Także Łukaszu, pozdrawiamy Cię serdecznie.
A tutaj wspomniana przez nas wcześniej Toyota RAV4. Klient przed tym, jak przyjechał do nas, zabezpieczył sobie podwozie i o tym trzeba pamiętać i będziemy nagłaśniać dość często o tym ze względu na to, że Toyoty mają przypadłość taką, że wyjeżdżają bez konserwacji podwozia i należałoby naprawdę przy zakupie nowego samochodu to zrobić. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie wykonamy tego...
To nie jest przypadłość, bo żaden samochód nie jest konserwowany, jak wychodzi z salonu.
Nie, a to jest akurat nieprawda.
A jaki jest?
A to jest akurat nieprawda, bo BMW, Audi i tak dalej, Mercedesy, czy są jeszcze na pewno jakieś inne marki, które mają wykonaną konserwację podwozia i wykonujemy ją później po 5 czy po 6 latach, także to nie jest prawda.
To nie słyszałem.
Tu w Toyocie no niestety to nie zostało zapraktykowane, więc
A zwłaszcza, że one mają bardzo słaby lakier.
tak, i to nie tylko Toyota, jak i Lexus, a Toyota i Lexus. To Lexus to Toyota, tylko marka premium. Ale przejdźmy, co będziemy wykonywać na tym aucie. Będziemy wykonywać jednoetapową korektę lakieru, powłokę elastomerową i zabezpieczać reflektory przednie folią PPF. Teraz przejdziemy do pielęgnacji, wymycia dokładnie tego samochodu pod korektę lakieru. Później przystępujemy do korekty lakieru. No i efekty finalne w trakcie naszej pracy na pewno będziecie mogli zobaczyć. Ale co jest dzisiaj ciekawe? Co jest dzisiaj ciekawe? Trzy suwy. Trzy suwy.
Ale było już tak. Było już tak.
Było już tak? Trzy suwy i mamy Kia Sportage, i mamy Toyota RAV4 i mamy Alfa Romeo.
Było.
Trzy suwy. I pytanie do Was, co Wy wybralibyście, jeżeli mielibyście zakupować jakiegoś suwa?
No i wspomniane mycie tutaj RAV4, przygotowywanie do powłoki, do klinkowania korekty, następnie powłoki.
Pokażemy Wam, jak nowy samochód z salonu, jaki ma lakier, w sensie czy jest gdzieś, a gdzieś już widzieliśmy takie ryski. I właśnie dlatego zawsze powtarzamy klientom, że w momencie na przykład aplikacji folii najlepiej jest od razu przyjechać prosto z salonu i poświęcić ten tydzień czasu, żeby go okleić, ponieważ często się zdarza tak, że na takich nowych lakierach już coś się pojawia. A ja się zabieram tutaj za kije i zaczynam od polerowania. Słuchajcie, ja tu już zacząłem polerować kije, natomiast Maciek mnie woła. Jest pewna rzecz, której wy nie będziecie w stanie zobaczyć, ale zobaczcie, znaczy poczuć. No i zobaczyć też nie. Ale zobaczcie, właśnie glinkuję umyty samochód.
Nie no, spodziewałem się, że jak umyję ten samochód i sobie przejadę delikatnie go ręką, to nie będą na nim osady, takie jak z klocków, czy jakaś tam asfaltowe, smołowe i tak dalej.
Asfaltowe, smoła.
Po czym wymyłem dobrze samochód, tak jak to zawsze robimy. Stwierdziłem, że sobie przejadę delikatnie ręką i co czuję? Tak jakbyśmy wzięli kaszę na przykład w domu i wysypali na ziemię. Jest cały lakier zabity i to tak okropnie, jakby to auto, nie wiem, zrobiło trasę przynajmniej 4 razy Polska, Niemcy, Polska, Niemcy, Polska, Niemcy. Dziwna sprawa, nie wiem, czemu to tak wygląda.
I skąd te osady się biorą? Bo generalnie zawsze się glinkuje nowe samochody, bo są niewidoczne te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam osadzają się na tych lakierach, ale skąd tego jest aż tak dużo? Nie wiem. Nie wiem, ale Maciuś, glinkuj, tak?
Tak, ale słychać to pod glinką okropnie, aż się zatrzymuje ta glinka.
No, słychać. No. A pokaż glinkę. No i to macie nowy samochód, świeża glinka.
Coś niesamowitego.
Jedziemy dalej.
Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy ten samochód jest w dobrym stanie, mimo tego, że on powinien być w dobrym stanie, bo to jest nowy samochód z salonu i chcemy go odebrać i nie dopuszczamy sobie do głowy, że coś może być nie tak. No niestety, czasem takie rzeczy się zdarzają, więc jeżeli nie jesteście pewni i to czy to auto naprawdę ten stan lakierniczy ma dobry i tu już nie mówię o tych mikroryskach, ale o wtrąceniach w lakierze i tak dalej, pamiętajcie o tym, że są firmy, tak i my, czy osobne całkiem inne firmy, które też się zajmują takimi rzeczami jak dojazd do salonu i żeby pomóc klientowi odebrać ten samochód. I jeżeli widzimy jakieś defekty na danym samochodzie, który został zakupiony lub go kupujemy, to jesteśmy w stanie pewne rzeczy zobaczyć i doradzić i powiedzieć klientowi za lub przeciw. Dlaczego? Dlaczego jest to tak bardzo ważne? Ważne jest to dlatego, że wydajemy kupę pieniędzy, tak jak Piotr wspomniał. Pracujemy na to, spędzamy mnóstwo czasu kosztem czegoś w pracy, zarabiamy te pieniążki.
No życia też, rodziny, wszystkiego.
Dokładnie. Więc jeżeli już przychodzi taki moment, że kupujemy sobie ten samochód i chcemy go naprawdę, to żeby mieć pewność po prostu.
To nie pozwalajmy na utratę jakości.
Dokładnie. I może jeżeli właśnie nie będziemy pozwalać na takie utraty jakości, na takie rzeczy, to może ten rynek trochę sobie, że tak powiem,
Zda z tego sprawę i zaczną dbać o te samochody.
tak, dokładnie. I wtedy powróci to, co kiedyś było, że faktycznie jedziemy do tego salonu i to auto jest nowe, nie jest, nie wiem, powtórnie malowane, bo też się na pewno tak zdarza i słyszałem też niejednokrotnie, nie wymieniam tutaj marek danych pojazdów, ale słyszałem o takich rzeczach, więc jeżeli będziecie chcieli skorzystać z takich usług, to pamiętajcie, że bardzo, bardzo jest warto czasem się nad tym grubo zastanowić.
No słuchajcie, problem jest, bo auto za autem jest wydawane i przyjeżdżają następne. Wydaliśmy tą Kię, o której mówiliśmy. Tutaj jest po powłoce Toyota. Tutaj przyjechał Arteon, właśnie ten, o którym wspominałem, naklejenie całego. Mokka przyjechała i tutaj myliśmy auto i zabezpieczaliśmy tą blendę przednią razem z reflektorami. Zrobiłem to teraz. Teraz godzina jest 22. Skończyłem to rano, docinam tego rano. Będziemy przygotowywać do wydania. Musimy sobie jeszcze felg gdzieś tam poprawić i te plastiki Przepłukać, przeczyścić, co tam jest nie tak, jakiś kurz, pył, szybę umyć i jest gotowy do wydania. Alfa wyjeżdża też jutro i zabieramy się za klejenie tego Arteona. Z racji tego, że jutro jest piątek, jutro też jest ciężko. Pamiętajcie o tym, co mówiłem. Jeżeli macie pytania co do PPF-a, zadawajcie. Ja będę ten samochód przygotowywał również w piątek do klejenia. No i na polu jest jeszcze jeden, ale to jutro. Także łatwo nie jest, ale działamy dalej i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Słuchajcie, zobaczcie sobie, Z4 do nas przyjechała, jaka fajna, w cabrio. Nie widziałem jeszcze takiej, mieliśmy starsze modele, ta jest w modelu G i będziemy tu impregnować dach, robić one stepa i czyścić środek łącznie ze skórami i impregnacją. Zobaczcie sobie, jak ona fajnie wygląda. Przygotowaliśmy tutaj BMK już na jutro pod korektę. Zrobiliśmy cały środek, wyklinkowaliśmy, umyta i tak dalej. Powiem Wam, że naprawdę jest to bardzo ciekawy wóz. Szkoda tylko, że dwulitrowy motor, ale i tak robi robotę. Pierwsze jak właśnie wyleciałem, to myślałem, patrząc tak na bok z tej perspektywy, jakoś mi się C7 Corvetta skojarzyła, z daleka ją widziałem, tylko, że tak powiem, w tym kadrze, więc myślałem, że to Corvetta. A to piękna Z4 i naprawdę jest piękna. Pierwszy raz robiłem taką Z4. Arteonik, zostały dwa zderzaki, lampy tył do oklejenia jeszcze. I co jeszcze? A, jeszcze pianuski, znaczy ten pianus tutaj i ten trójkącik przy lusterku, no i lusterka i to wszystko. Panda jutro wyjeżdża, powłoka elastomerowa. Nie ma tutaj ani jednej rysy, to jest w ogóle <laughs> hit. Klient, tak jak mówiliśmy wcześniej, dba niesamowicie. I jutro będzie wydanie tego auta. A tu największa bestia i zamieszanie tego całego systemu. <clears throat> Także dzień kończymy właśnie tak. Poniedziałek i... Nie, w poniedziałek i w poniedziałek właściwie będzie BMW 4 i Toyota RAV4 na folię full body, więc proszę Was, jeżeli chcecie się zaangażować, zadawajcie pytania na temat folii lub poproście o jakiś element, żeby wykadrować, to dla Was przy tamtych samochodach to zrobię. Niestety w tym tygodniu Mieliśmy czasu, ile mieliśmy i wiecznie się z tego tłumaczymy, ale niestety to taka jest prawda. <clears throat> I postaramy się w kolejnych oklejaniach. Postaram się, jak zadacie pytanie, jakie, to na pewno Wam przygotuję materiał dokładnie z tego, czego będziecie chcieli, z oklejania tych elementów, które będziecie chcieli. Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś błotnik, zderzak, jak naciągać, jak przeciągać, jak nie przeciągać, znaczy się, to śmiało piszcie, to Wam wykadruję taki element i położę go razem z Wami. Spakowany?
Spakowany, no, kamień jeszcze.
Gdzie idziesz?
No idę przejechać tymi autami. Przepana. Co?
<laughs> Dobra, lecimy.
Co? A co mam ci powiedzieć?
To co chcesz powiedzieć?
Nic nie chcę mówić,
Chcesz przypiąć łapę? Co to było?
Nie ma nic już, kurwa, tłuszcz ulany. A jak schudłem.
Nieprawda. Nieprawda.
Patrz, chłopie, wszystko wisi.
No to o co chodzi?
Tak się kończy praca do późna.
No. Jadłeś to dzisiaj?
Jadłem, no ale patrz, co się dzieje.
No. Uważaj, bo ci plecy strzela. <laughs>
Już karku strzelił rano.
Dobra, lecimy przejechać.